Cześć wszystkim, z tej strony Karamelia, witam Was w pierwszym odcinku mojej nowej serii. Jest to seria z przeglądu Miłowa. No i tak właśnie chciałam zaprezentować moje Miłowo. Jakby mam tutaj już chyba, gram 14 rodzinami. Mam wgraną też dzielnicę handlową, Lazurową Promenadę. Gram tam landgrabami i trochę blaszkami, ale jakoś innymi rodzinami nie chce mi się grać. Dlatego tak powinnam, ale no bo gram turowo, czyli właśnie, że jedna tura to jest na przykład 4 dni i tak w każdym sąsiedztwie, nie sąsiedztwie, tylko w każdej rodzinie. Po 4 dni, druga, 4 dni, trzecia i tak dalej. No i tych tur mam już 8. Ja tak aż tak często w dwójkę też nie gram. Najczęściej gram w trójkę, choć też się zdarza, że w dwójkę bardzo dużo gram momentami. No i mam dużo też swoich budynków, no i jak widzicie, trochę tutaj takich niedokończonych. Jakoś w dwójce budowanie idzie mi najlepiej. Nie wiem dlaczego, jakoś najbardziej lubię budować w dwójce, mimo że ten system budowania jest bardzo trudny w porównaniu do czwórki na przykład. Do trójki, czy nawet właśnie do tej trójki. Ale jakoś w dwójce to budowanie mi najlepiej idzie, jakoś najbardziej lubię budować w dwójce, nie wiem dlaczego. No i tak, tutaj jest taka, w ogóle przepraszam, że trochę zacina, ale tak mam, jakby to powiedzieć, zawsze w tym podglądzie otoczenia tak mi się robi. Nie wiem dlaczego, zawsze tak było, ale no trudno. No i dobra, tutaj mamy takie domy nowobogackich, takie większe, tutaj są biedakowie. No i taka rodzina stworzona przeze mnie, Nowak, bo też tutaj kilku simów jest stworzonych przeze mnie, nie tylko tych miastowych. Aha, jeszcze na samym wstępie chciałam powiedzieć, że po prostu te wszystkie powiązania rodzinne i w ogóle te wszystkie takie te losy dalsze tych simów, no to nie są jakieś tam zaskakujące, ponieważ jakby ja chciałam iść trochę tak za tym, co nam twórcy zaproponowali. No i właśnie tak w tą stronę właśnie poszłam. <clears throat> Wiadomo, no czasem są jakieś tam różne jakieś inne moje pomysły wdrożyłam albo coś, ale tak naprawdę to większość jest takich, większość, no już bardziej to dotyczy dzieci tych simów, czy tam wnuków, niż samych tych simów, bo ten los ich tak spotkał, taki jak mniej więcej twórcy sobie zaplanowali. No dobra, no to lecimy dalej. Tutaj jest galeria handlowa, która jeszcze do niedawna była niedokończona, nie miała dachu, ale stwierdziłam, że na potrzeby filmu muszę chociaż dokończyć ten dach, żeby jakoś to wyglądało.
<clears throat> Tu mamy blok mieszkalny, tutaj też, ale jeszcze niedokończony, <laughs> tak jak zwykle wszystko. Tu jest też siłownia i basen kryty, również niedokończone. I ogólnie tu jest taka dzielnica właśnie bardziej nowoczesna. Ja lubię właśnie takie nowoczesne domki i dlatego umieściłam je właśnie tutaj. Kiedyś też próbowałam stworzyć własne otoczenia i budowałam dużo nowoczesnych bloków, żeby to wyglądało na przykład jak na warszawskich takich nowoczesnych dzielnicach, gdzie budują dopiero niedawno te bloki. No i faktycznie tak wyglądało, <laughs> ale nie miałam pomysłu, jak zaludnić w ogóle to miasto, no i je kasowałam i od nowa wszystko. To wiele lat tak robiłam. No dobra, no i właśnie tutaj są hakowie, też im zmieniłam domek. Tu marzycielom stworzyłam sklepik domowy, tutaj też ćwirom stworzyłam sklepik, ale nie... Ale już tam nikt nie wystawia żadnych artykułów, ponieważ to było Dariusza, marzyciela. Tu mamy cmentarz w Miłowie, trochę już tu mam tych simów. W ogóle u ćwirów zniknęły mi same nagrobki, ale całe szczęście ostatnio czytałam jakiś post na Facebooku, że znikanie nagrobków to nie jest wcale taka straszna sprawa, że dane sima są dalej w grze i faktycznie sprawdziłam, że w SimP tak są te dane, także kamień z serca mi spadł. Na razie nie widzę oznaków korupcji w mojej grze, także mogę grać. No i tutaj mam tereny weselne w Miłowie, tą parcelę pobrałam, tylko zmieniłam nazwę. Co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze jest jubiler w Miłowie, to ten, jak on ma, Mirosław Landgraf ma tego jubilera. Tu jest MOPS, bo mam moda na świadczenia socjalne, też bardzo ciekawe. Handel Miłowa, no to taka parcela wstawiona wstawiona taka już gotowa. No i co? Jaką rodzinę mogę pierwszą Wam zaprezentować? Aha, jeszcze ten domek, no to on też jest taki zrobiony, ale niedokończony. No i oczywiście przedsiębiorstwo syna Damiana Biedaka, Kuchnię Świata, ponieważ chciałam, żeby on był właśnie takim kucharzem. Pobrałam kilka customowego jedzenia trochę. No i właśnie otworzyłam taką restaurację, tylko muszę ją dokończyć w budowaniu. Jeszcze jej nie dokończyłam. Także co, może wejdziemy najpierw do biedaków i zaprezentuję Wam, co tam u nich wytworzyłam. I w ogóle kto tutaj mieszka, kto tutaj został, ponieważ Balbina już nie żyje. No i właśnie kto został w tym domu, zaraz Wam zaprezentuję. Okej, a więc jesteśmy u biedaków. No i jak widać, tutaj mieszka ten nienarodzony syn Balbiny. No u mnie to akurat jest Michał.
I w ogóle on prawie zawsze jest blondynem. Nie pamiętam już jakie miał oczy, ale raz trafił mi się, jak grałam właśnie biedakami, raz trafił mi się właśnie czarny, że miał ciemne włosy. No i też taka byłam w szoku, mówię, kurczę, że zawsze blondyn wychodzi. Tyle blondynów, a jednak nie. No ale niestety tamten save straciłam gdzieś. No i właśnie to jest Michał, może niech tutaj podejdzie do domku trochę bliżej. Tu on ma żonę. On w ogóle był taki trochę w dzieciństwie. <laughs> No właśnie, taki kurczę, pokażę wam go. Wygląda on o tak. Jest dosyć, bardziej jest chyba podobny do Sławka, mi się wydaje, niż do Balbiny. No. No to on jest najmłodszym właśnie z synów Balbiny i Sławka. No i ma kochankę, Jolę Szejk, bo jego żoną jest Sara Biedak. Sara Biedak pochodzi z domu, już wam mówię, bo nawet już sama nie pamiętam. Z domu, no właśnie, z domu Przyjemniaczek, tak powiedzmy. A później wam opowiem, o co chodzi w tej całej historii. No ona jest córką Kasi Langerak i Daniela Przyjemniaczka. Tak oficjalnie, bo nieoficjalnie Sara tak naprawdę jest córką Dona Lotario, ale Daniel nigdy o tym nie wiedział. Myślał, że to jest jego córka i zawsze tak się... Nie dowiedziała się Sara o tym nigdy, ani Daniel się o tym nie dowiedział. Wszystko było tak zatarte pod dywan i wszystko było niewiadome. I tylko w drzewie genealogicznym istnieje to. No i oni również się przyjaźnili, a z tym... A, przepraszam, a z... jak on miał? A z Donem chyba nawet nie ma żadnych relacji. No ale nie lubi już tej Joli, ponieważ na jej oczach właśnie wydarzyła się ta zdrada. Jeśli dobrze pamiętam, ja już tak też nie pamiętam za bardzo, co ja tutaj robiłam w tej rodzinie, bo grałam nimi dosyć dawno. No i mają oczywiście dwie córeczki. To są chyba bliźniaczki, jak się nie mylę. I mają okropne po prostu aspiracje, no tak widać, że tak typowo po prostu jak, no jak na taką, no jak na taką patolę po prostu, takich kreuje, że tutaj ojciec zdradza matkę, matka tutaj lata wszędzie, a co to jest? No w nim co to jest?
Co to jest? Ja nawet nie wiem, co to jest. Skąd? Aha, już wiem, bo to jest ten z mopsu. Ja tak mówię, co to jest? I tak nie wiedziałam, co? Ale to jest z mopsu. To właśnie z tego moda na świadczenia socjalne. No, córki mają na imię Dorota i Tamara. Obie śpią sobie ładnie. Mają takie same piżamki. No i wyglądają też dosyć podobnie. No dobra, także teraz polecimy może... No zobaczymy, zaraz zobaczymy, do jakiej rodziny się przeniesiemy, ale na biedaków z opcji najmłodszych, znaczy u najmłodszego biedaka już byliśmy, także teraz lecimy dalej. Okej, a więc jesteśmy w kolejnej rodzinie, też biedak, tylko że no, ten domek na razie jest taki trochę niedokończony. Trochę tutaj właśnie miałam problemu z nim. Problemu, no w sensie trochę długo go robiłam i dalej jest nieskończony. Znalazłam gdzieś jakiś projekt w internecie i po prostu przebudowałam tak, jak widziałam. No ale nie zdążyłam jeszcze go tam udekorować w pełni. Tutaj mamy jadalnię, kuchnię, nie mamy, tu jedna sypialnię, nie mamy salonu, łazienek, pokoju dla dzieci. No i tutaj mamy Błażeja Biedaka, który jest lekarzem. Skończył studia. Skończył studia, jest lekarzem teraz. Był tak ambitny, żeby właśnie coś w życiu zrobić, w przeciwieństwie do swoich braci. To i poznał na studiach Julię Biedak, nie pamiętam z jakiego ona domu była. To jest simka stworzona przeze mnie. No i ona wygląda tak. Już ją pokazuję. No, z bliska pokażę ją. Tak wygląda. Jest dosyć podobna do swojej, do żony swojego szwagra. Nie wiem, czy to też mogę nazwać szwagierką, nie wiem, jak to się tam nazywa. Ale właśnie też jest ruda, też ma takie oczy, jeśli dobrze pamiętam, bo nie wiem, jakie, chyba zielone mają. No i mają córkę Blankę. Blankę, tak, Blankę. No ona dopiero co się stała małym dzieckiem. No i właśnie tutaj mam też wgranego moda na wiek, ale dlatego, że jakby to nie działa na wszystkich simów od razu, to oni muszą się najpierw zestarzyć do następnej grupy wiekowej i wtedy to będzie działać. Także tak, no ona idzie już tym tokiem właśnie, że jeden dzień to jeden rok, ale rodzice jeszcze nie. Także no słabo trochę, no będą takie rozjeżdżenia między tymi simami. No dobra, no to co, to lecimy chyba dalej. Aha, jeszcze mam pieska. Mam pieska Dino. Pamiętam, go chyba kupiliśmy. Znaczy kupiłam ja, <laughs> ale ta rodzina je kupiła tego psa w galerii handlowej. No i co, to na razie tyle. No wybaczcie, że wam pokazuję taki w ogóle nagi dom, ale no naprawdę, no mówię, muszę wam to pokazać, bo nie będę miała co już nagrać. A kurczę, nie miałam czasu za bardzo, żeby to wszystko wybudować, no i też weny po prostu, nie? Że tak to właśnie wygląda. O, nie taki zły ten wystrój. Mi coś prosi uwagę. No dobra, także widzimy się w następnej rodzinie i też mam zamiar być u biedaków. Okej, a więc jesteśmy dalej. Też właśnie tu w ogóle <laughs> jakiś kolega tu przyszedł i na razie nie chce sobie iść. Jesteśmy tak naprawdę obok tego domu właśnie biedaków. Tutaj też mieszkają biedakowie, ale tutaj mieszka na przykład właśnie Angelika i Damian oraz ich dzieci. No i oni mają syna Kacpra, który się wyprowadził. On już się wyprowadził, została jeszcze Tatiana, Izabela oraz Igor. Tatiana również ma zamiar iść na studia i w ogóle bardzo ładną jest simką, ona mi się tak podoba. No nie wiem, jest według mnie śliczna. Nie wiem, co ona ma takiego w sobie, tak, nie wiem, te włosy tak fajnie wyglądają do jej twarzy. Fajnie to wygląda, mi się podoba. Tym bardziej, że zazwyczaj tworzę simu właśnie jakoś z prostymi włosami, jakoś rzadko się zdarza, żeby jakoś miała lokowane i właśnie fajnie, fajnie to wygląda. No tutaj też tu pokój dziewczyn, tutaj no jedno łóżko już było dla Kacpra, ale już Kacper się wyniósł. No i właśnie ten dom, ja go zbudowałam. Aha, trzeba tu miska, a nie, myślałam, że miska jest pusta. Ja zbudowałam ten domek. No i tutaj jest praktycznie analog tego domku, tylko że w innych kolorach. No tutaj jest taki plac, tu nic praktycznie, tu jest tylko garaż z samochodem. Garaż z samochodem jest tylko.
Tu jacuzzi. No i w sumie to tyle, także widzimy się w kolejnej rodzince. Okej, a więc <clears throat> jesteśmy w rodzinie Nowaków i oni też są jakby za ścianą. Muzyka leci. No i to jest właśnie, to jest Mateusz, też sim, którego stworzyłam na studiach właśnie, no on teraz jest taki siwy, ponieważ, ojejku, ponieważ jest odmrożony ze względu na to, że kiedyś tam po prostu pewnie był na jakiejś parceli i zamarzł, ale jeszcze nie na śmierć. <laughs> To jest Karolina, jego żona. Poznaje się właśnie na studiach. Karolina zaszła w ciążę na studiach, no i urodziła Darię, która jest aktualnie na studiach, to jest ona, Daria. Ma jeszcze córkę Klaudię, która się myje i w ogóle Klaudia jest bardzo ładna, taka słodko wygląda, jak, no nie wiem, taka słodka jest po prostu. I jeszcze mają syna Dominika, który właśnie idzie do szkoły. Ona nie idzie do szkoły? A, ona idzie do szkoły, dobra. Skąd tu się wzięła ta zabawka? Nawet nie wiem, dlaczego ona się tu wzięła. No i domek również jest mojego autorstwa. No praktycznie na tarasie tutaj nic nie ma, mają tylko samochód, ale lepszy niż biedakowie. No i tak właśnie wygląda cała ta parcela. Także lecimy dalej. Okej, a więc jesteśmy dalej. Tutaj jesteśmy teraz u Ćwirów. To jest Kassandra, Kassandra jest w pracy. <laughs> Wszyscy są ogólnie właśnie w szkole, w pracy. No może damy trochę ten czas do przodu. I zaraz wrócę. To jest Patryk, syn Kassandry i Dariusza. Tak wygląda. W ogóle tutaj mu zablokowałam, żeby się zaprzyjaźnił z córką Dona Lothario, ale nie wiem, jaki miałam w tym cel, ponieważ długo nie grałam i zapomniałam po prostu, co chciałam zrobić. Ojejku, może fakty naukowe. Nawet nie zauważyłam. <laughs> Nawet nie zauważyłam. Bo tak szybko kliknęłam. Chyba było, że wyższą będzie miała ocenę, tak mi się wydaje. No, chodźcie tutaj. Okej, powinni już wrócić.
No to tak, to jest właśnie Cassandra. Cassandra trochę zmieniłam ją, no i ona już jest staruszką. Była właśnie w związku małżeńskim z nie Danielem, tylko Dariuszem, z Dariuszem.
Moshingala. Quintesa, Quintesamina.
No Don ją porzucił przed ołtarzem i tak właśnie się skończyło.
Gordene.
No i wyszedł z tego Patryk oraz Amelia, czyli moja imienniczka. Idzie tutaj Amelia.
So.
No, ona jest w ogóle... Ona, no nie, ona ma taką dosyć męską urodę, nie wiem dlaczego. Znaczy, no nie wiem, tak jakoś śmiesznie wygląda. No a Iwona, to jest Iwona. Iwona jest gdzieś tu Iwona? Ona jest nastolatką, ale nie widzę jej. Jest jeszcze, jak ona ma, bo nie pamiętam. Laura. Iwona i Laura to adoptowane córki ćwirów. Także, no chciałam jeszcze więcej, żeby było tych dzieci, ale już Cassandra jest w takim wieku, że po prostu raczej by tego nie ogarnęła wszystkiego. No, to jest właśnie Iwona.
Oh, Valomana.
To jest właśnie Iwona. Tak wygląda. No dobra, także jeszcze zobaczymy się w jednej rodzinie, bądź w dwóch i zaraz kończymy. No i wtedy w następnym odcinku będziemy kończyć tą właśnie ten przegląd tych simów. Także widzimy się za chwilę. Ok, a więc jesteśmy teraz u marzycieli. To jest Szczepan, syn Dariusza, no oraz Liliana, przyjemniaczek. No taki w sumie oczywisty ship, jeśli chodzi o te właśnie wszystkie relacje proponowane przez twórców. No to właśnie tak było, że Damian z Angeliką, a Szczepan z Lilianą, także ja właśnie tak zrobiłam. No i oni adoptowali córkę. Stwierdziłam, że oni tak właśnie jakby nie mogą mieć dzieci. No i że adoptowali córkę Luizę Marzyciel. No i ona tak właśnie jest, też jest taka fajna, słodka, taka fajna dziewczynka. No w ogóle właśnie w dwójce podoba mi się to, że znaczy na przykład ja nie umiem robić twarzy w dwójce, tak żeby były takie charakterystyczne, ale łatwo właśnie takie, łatwo takie geny, właśnie fajnie można je wytworzyć. Fajnie można je wytworzyć, także No. Wybaczcie, musiałam na chwilę zrobić cięcie, ale już jestem. No i właśnie też stwierdziłam, że oni chyba nawet nie mają żadnej pracy. Tak, nie mają pracy. Ani Szczepan, ani Angelika, nie, nie Angelika, tylko Liliana. Nie mają pracy, także zajęli się garncarstwem. No i tu zbudowałam taki właśnie sklepik. No i tak sobie właśnie tutaj żyją. No dobra, także, aha, jeszcze mają pieska. Pobrałam tą rasę z internetu, to jak on się nazywa? Domi. Pobrałam tą rasę z internetu. Można właśnie na necie znaleźć parę fajnych ras. Bardzo mi się one podobają. No dobra, także lecimy dalej. A to już jest ostatnia rodzina, którą Wam pokażę na dzisiaj i w następnym odcinku po prostu kontynuuję pokazywanie moich rodzin. Jeszcze troszkę ich zostało. Akurat na jeden odcinek. No i to jest Asia Kaczor. Też simkę stworzyłam i ona jest dosłownie niedawno, jest ostatnio przeze mnie stworzona, ponieważ stwierdziłam, że jest Lucyna Hak i ona jest lesbijką i ma dziewczynę, Henryka, no i właśnie tak zachciało mi się, żeby właśnie Asia, sąsiadka, odbiła właśnie Lucynie właśnie dziewczynę, mimo że to z Lucyną ma większą chemię, także to tak śmiesznie trochę wygląda. No i pokażę Wam, no w ogóle nie wiem dlaczego, ale tu chyba jakąś podłogę usunęłam z custom content i dlatego jest teraz ta taka brzydka i nie wiem, jak to zmienić. No to jest jej mieszkanie, właśnie Henryka przyszła. Henryka to jest właśnie ze studiów maskotka, <laughs> także ona chodzi czasem tak w maskotce po tym bloku, poza tym, że ma karierę wojskową. No i co, tak właśnie wygląda jej domek. No i tutaj właśnie te mieszkania, no to robiłam sama w większości. Znaczy w większości, no sama, w większości w sensie, że umeblowane, nie wszystkie są umeblowane. Te, w których mieszkają simowie, są umeblowane, a te, w których mieszkają NPC, nie są umeblowane. No ale dobra, to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobała moja wyprawa po moim Miłowie, że tak powiem. No i że zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji. No i było mi miło, że mogłam dla Was nagrać i że jeśli zechcecie, to obejrzycie to. Także dzięki za oglądanie i cześć!